Za wszystko dziękować będziemy Panu Bogu naszemu, który doświadcza nas tak, jak i naszych przodków. Przypomnijcie sobie to wszystko, co On uczynił z Abrahamem, jak doświadczył Izaaka i co spotkało Jakuba. Albowiem jak niegdyś doświadczył ich w ogniu, próbując ich serc, tak i teraz nie ukarał nas, lecz chłoszcze Pan tych, którzy zbliżają się do Niego, aby się opamiętali. Tak, Ojcze, błogosławimy Ci, uwielbiamy Cię. Chcemy stanąć z dziękczynieniem za wszystko, co uczyniłeś w naszym życiu. Ojcze, wszystko jest dobre, co dajesz. Wszystko z Twojej ręki jest dobre. Moja dusza chce śpiewać Ci pieśń dziękczynienia.
Wszystkie dni, teraz i na zawsze. Amen. Moja dusza, Panie, śpiewa Ci dziękczynną pieśń po wszystkie dni, teraz i na zawsze. Amen.
Ojcze, za to, co dobre, za to, co dajesz każdego dnia, za błogosławieństwa, troskę i ochronę. Dzięki Ci, dzięki Ci. Ale też za te doświadczenia, które przechodzisz ze mną, dzięki którym staję się podobny do Twojego Syna. Dzięki Ci. Dzięki Ci. Błogosławię Ci, Ojcze. Wszystko jest dobre dla tych, którzy zgodnie z Twoją wolą są powołani. Dzięki Ci. Dzięki Ci, Ojcze. Nie chcę spuścić wzroku z Ciebie. Nie chcę spuścić wzroku mojego z Ciebie, Ojcze.
Moja dusza, Panie, śpiewa
Dlatego uwielbiam Cię i śpiewam dziękczynną pieśń po wszystkie dni, na wieki. Amen.
Moja dusza, Panie, śpiewa Ci dziękczynną pieśń po wszystkie dni, teraz i na zawsze. Amen. Moja dusza, Panie, śpiewa Ci dziękczynną pieśń po wszystkie dni, teraz i na zawsze. Amen. Moja dusza, Panie, śpiewa Ci dziękczynną pieśń po wszystkie dni, teraz i na zawsze. Amen.
Jak wyrazić Tobie mam wdzięczność za tysiące łask? Panie, proszę przyjmij, że życiem będę chwalił Cię. Jak wyrazić Tobie mam wdzięczność za tysiące łask? Panie, proszę przyjmij, że życiem będę chwalił Cię. Jak wyrazić Tobie mam wdzięczność za tysiące łask? Panie, proszę przyjmij, że życiem będę chwalił Cię. Jak wyrazić Tobie mam wdzięczność za tysiące łask? Panie, proszę przyjmij, że życiem będę chwalił Cię.
Przyjmij, Ojcze, przyjmij naszą pieśń uwielbienia, dziękczynienia, oddania Ci chwały za wszystko, co w naszym życiu, za to, co dziś w moim życiu. Jesteś moim Panem. Uwielbiam Cię. Za to, co dziś w moim życiu. Błogosławię Ci, uwielbiam. Przeprowadzisz mnie przez każdą próbę i cierpienie. Kiedy patrzę na Ciebie, kiedy nie spuszczę wzroku, przeprowadzisz mnie. Jesteś moim Panem. Uwielbiam Cię. Nic nie jest większe niż Ty. Żadne cierpienie, ani głód, ani prześladowanie, ani nagość, ani niebezpieczeństwo, ani miecz. Nic nas nie odłączy od miłości Twojej, Ojcze, którą mamy w Twoim Synu Jezusie. Jesteś moim Panem. Uwielbiam i błogosławię Cię.
Jesteś Panem mym,
Błogosławię Cię, Ojcze. Błogosławię.
Jesteś Panem mym,
Pokazałeś nam w Twoim Synu, jak nas kochasz. Pokazałeś nam w swoim Synu, jak Ci zależy na nas. Uwielbiam, błogosławię Cię. To mnie umiłowałeś. Uwielbiam Cię. To mnie ukochałeś. Uwielbiam Cię. To dla mnie posłałeś swojego Syna. Błogosławię Ci. To dla mnie, to dla mnie, Ojcze. Dzięki Ci. Błogosławię Ci. Dzięki Ci. Jesteś moim Panem. Bądź na pierwszym miejscu w moim życiu. Panie, niech wszystkie próby i doświadczenia, które przeżywam, niech mnie oczyszczą według Twojej woli, żebyś naprawdę był na pierwszym miejscu w moim życiu. Bądź błogosławiony, Ojcze, we wszystkim, we wszystkim, co dziś się dzieje w moim życiu, w tym, co dziś przeżywam. Nie chcę spuścić wzroku z Ciebie, dlatego uwielbiam i błogosławię. Nie chcę spuścić mojego wzroku, dlatego uwielbiam Cię, błogosławię Ci.
mym, uwielbiam Cię. Jesteś Panem mym, uwielbiam Cię. Jesteś Panem mym, uwielbiam Cię. Moja dusza, Panie, śpiewa Ci dziękczynną pieśń po wszystkie dni, teraz i na zawsze. Amen.
Teraz, teraz, Ojcze, moja dusza śpiewa Ci dziękczynną pieśń.
Moja dusza, Panie, śpiewa Ci dziękczynną pieśń po wszystkie dni, teraz i na zawsze.
Teraz, Ojcze, po wszystkie dni niech śpiewa. Na zawsze, Ojcze.
Amen. Jak wyrazić Tobie mam wdzięczność za tysiące łask? Panie, proszę, przyjmij, że życiem będę chwalił Cię. Jak wyrazić Tobie mam wdzięczność za tysiące łask? Panie, proszę, przyjmij, że życiem będę chwalił Cię.
Ku Twojej chwale, Ojcze, ku chwale Boga Ojca. Ku chwale Boga Ojca. Niech nasze życie będzie ku Twojej chwale, Ojcze. Ku chwale Boga Ojca. Przez Chrystusa w Duchu Świętym. Amen.